Najlepsze okazje cenowe. T V Okazje.
E H S presenta Spinit, el rallador manual definitivo que combina más de veinte utensilios diferentes en una única herramienta eficaz, segura y de calidad profesional.
Przedstawiamy SpinIt, wyjątkowe urządzenie, które łączy w sobie aż dwadzieścia różnych narzędzi kuchennych. SpinIt to łatwa obsługa, duża moc i niesamowita wszechstronność działania.
Spinit te proporciona la potencia, versatilidad y precisión necesaria para lograr siempre el corte perfecto.
Dzięki specjalnej rączce możesz kontrolować prędkość i sposób krojenia produktów.
Controla la velocidad y el corte de tus alimentos gracias a su giro manual.
W zestawie SpinIt znajdziesz pięć nakładek z ostrzami, dzięki którym możesz ciąć produkty w paski, trzeć oraz mielić.
Spinit incorpora un espectacular conjunto de discos de corte de la mejor calidad. Prepara tus alimentos de cualquier forma imaginable.
Ostrza możesz szybko i łatwo wymienić w zależności od potrawy i produktu.
Son intercambiables. Elige el que necesites de la forma más sencilla.
Wyjątkowa konstrukcja SpinIt pozwoli kroić, trzeć i mielić produkty bezpośrednio na talerz lub inne wybrane naczynie.
Extiende sus patas de acero y corta directamente sobre un plato, fuente o tabla de madera. Incluye cinco discos de corte, infinidad de formas diferentes.
Ale to nie wszystko. Do urządzenia dołączamy dodatkowe specjalne ostrze do szybkiego i łatwego krojenia ziemniaków, sera i wędlin.
Corta en juliana, pica, raya, muele. Pero eso no es todo. Recibirás totalmente gratis el ingenioso cortador de patatas para conseguir el corte perfecto en tiras o en dados, de una forma rápida y segura.
Idealnie pokrojone kawałki bez większego wysiłku. To takie proste. Nie znajdziesz podobnego produktu w innych sklepach SpinIt.
Encontrarás productos similares en el mercado, pero mucho más caros y de peor calidad.
Możesz kupić już teraz w T V Okazje.
E H S te ofrece en exclusiva el rallador definitivo a un precio imbatible.
Zadzwoń lub wejdź na w w w kropka t v okazje kropka p l.
Aprovecha esta oportunidad única.
Zapraszamy na specjalny pokaz SpinIt.
Quédate con nosotros para descubrir la herramienta de cocina más compacta, potente y profesional, el rallador manual Spinit.
Zostań z nami i dowiedz się więcej o naszym kompaktowym, profesjonalnym gadżecie kuchennym.
Witaj, Juan.
Cześć, jak się masz?
Miło cię znów widzieć. Twoja kuchnia zawsze zaskakuje pięknymi kolorami. Widzę, że na blacie znajduje się wiele zdrowych i smacznych produktów.
Produkty prezentują się tak pięknie dzięki niezawodnemu SpinIt, o którym dzisiaj opowiem naszym widzom. Po pierwsze, jest bardzo prosty w obsłudze. Spójrz. Wystarczy włożyć produkt do środka, przytrzymać i zakręcić korbką kilka razy. Idealnie pokrojone warzywa do sałatki są już gotowe.
Bardzo proste.
Wystarczy kilka sekund. Najlepsze jest to, że dzięki SpinIt możesz trzeć, szatkować i kroić produkty w różny sposób. Spójrz. Idealne ostrze do cięcia warzyw na plasterki. Wystarczy włożyć ziemniaka lub inny, nawet twardy i surowy produkt do środka. Każdy obrót rączki to jeden plaster. Wszystkie ostrza SpinIt są zrobione ze stali nierdzewnej i można je bezpiecznie umyć w zmywarce.
To bardzo wygodne.
Zobacz, jak zaprojektowano to urządzenie. Widzisz te gumowe podkładki? To dzięki nim urządzenie nie ślizga się po blacie. Nóżki składają się, więc SpinIt nie zajmuje dużo miejsca w kuchni. Kolejna niezwykle ważna rzecz to wytrzymałość. SpinIt jest niemal niezniszczalny. Spójrz. Do zamówienia dołączymy również specjalne ostrze do ziemniaków, które szybko je poszatkuje w łatwy i bezpieczny sposób. Koniec z pokaleczonymi palcami. Od dzisiaj to dziecinnie proste. Wystarczy włożyć obranego ziemniaka do środka i docisnąć. Zobaczcie. Właśnie zrobiliśmy frytki.
Jak szybko!
Spójrz na ich grubość. Są równe i idealnej grubości. Specjalne ostrze SpinIt poradzi sobie także z warzywami i owocami. Możesz ciąć co tylko zechcesz i z dziecinną łatwością. Najważniejsze jest to, że oba urządzenia są proste w obsłudze. Spróbuj sama.
Miałam na to nadzieję. To wspaniale. Włóżmy kolejny. Teraz dostrzegam ogromną oszczędność czasu. Czy inne produkty tego typu, które są dostępne na rynku, są równie skuteczne?
Zdecydowanie nie. I trzeba wydać na nie naprawdę sporo pieniędzy. Nie masz też pewności co do ich jakości. W T V Okazje Spin It jest dostępny w świetnej cenie. Nie czekaj. Wystarczy zadzwonić lub wejść na w w w kropka t v okazje kropka p l. Sprawdź najlepszy na rynku produkt do cięcia i szatkowania. Nie czekaj ani chwili i zamów Spin It.
Jeśli lubisz dobre jedzenie, które chcesz przyrządzić szybko i prosto, zadzwoń na naszą infolinię lub wejdź na w w w kropka t v okazje kropka p l i zamów Spin It. Zastąp dotychczasowe sprzęty kuchenne jednym, który łączy w sobie funkcje dwudziestu różnych narzędzi kuchennych w jedno efektywne i bezpieczne w obsłudze urządzenie. Spin It posiada pięć nakładek z różnymi ostrzami, dzięki którym jedzenie będzie pokrojone idealnie, tak jak chcesz. Skorzystaj z oferty, a do zamówienia dołączymy również ostrze do cięcia ziemniaków. Nie zwlekaj, zadzwoń na naszą infolinię lub wejdź na w w w kropka t v okazje kropka p l i zamów Spin It. Zastąp dotychczasowe sprzęty kuchenne jednym. Zamów już teraz.
Najlepsze okazje cenowe. T V Okazje.